Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio wrzuciłem taki filmik, gdzie był użyty bardzo kontrowersyjny, w sposób bardzo kontrowersyjny czas Past Continuous. What were you doing in two thousand twenty? Tam w tym filmiku wam mówiłem, że native speakerzy y, potwierdzili, że jak najbardziej ten mem jest, y, ma użyty prawidłowy czas, y, co jednak zaprzecza wszelkim po prostu regułom gramatyki. I pojawiło się wiele komentarzy, pytacie w takim razie co i jak, jak używać. Więc uwaga, past continuous tradycyjnie używamy jakby do opowiadania jakiejś historii, do opowiadania jakiegoś jednego wydarzenia, a nie, że ktoś tutaj mówi, że w całym roku dwa tysiące dwudziestym mył ręce. No to wiadomo, że robił to wielokrotnie. Więc z tego, co my uczymy w szkołach, tu powinien być past simple, czyli I washed my hands. No ale nic, tam wam wytłumaczyłem, jak to native speakerzy wytłumaczyli. Podlinkuję wam ten filmik u góry. A dzisiaj właśnie chciałem wam pokazać taki właśnie tradycyjny, tradycyjne użycie czasu past continuous. Całkiem niedawno na kanale Mad English T V Mark, bo tak ma na imię, wrzucił update, bo ludzie go pytali, co tam słychać u niego w sprawie pogryzienia przez psa, bo kiedyś go ugryzł pies. I on właśnie opowiada. I tu pięknie zastosował past continuous. Opowiada jakieś jedno wydarzenie, że sobie biegł i nagle skoczył pies. I to jest to właśnie I was running, ok? W danym momencie, raz, jedno wydarzenie, opowiadasz. I słuchaj, ja sobie tu biegnę i nagle jakiś tam pies skoczył. I skoczył będzie już w simple past, no bo skoczył, a nie, a nie, nie będzie to forma jakaś niedokonana, skakał na przykład. Natomiast on biegł, a nie pobiegł. Cofnę i posłuchajcie.
It was like a, a German Shepherd. A big German Shepherd came in and uh, bit me. I was running,
Czyli I was running, biegłem.
I was jogging on the
Drugi raz powtarza past continuous, po prostu zmienia czasownik, że najpierw biegł, a potem to był jogging. On the sidewalk. Całkiem niedawno robiliśmy chyba, y, robiliśmy chyba o tym lekcję. Uwaga, to jest chodnik po amerykańsku. Brytyjczycy mówią pavement.
sidewalk, and there was a guy and his dog, and I tried to run, sort of run around it.
No i ja No my powiemy próbowałem, no ale trzeba przetłumaczyć to, że jakby spróbowałem run, sort of tak jakby run around his.
his dog.
Czyli spróbowałem jakby obiec tego psa. Run around.
And then the dog just like jumped out and just
And then i wtedy the dog just like jumped out. To oczywiście generator tekstów źle, yy, źle napisał. Więc on sobie biegł, tak biegłem sobie i nagle pies jumped out. Wyskoczył i ugryzł.
bit me right there.
And bit me right there. I ugryzł, tak? Mamy czasownik nieregularny gryź. Bite, bit, bitten. Więc tu mamy właśnie doskonały przykład na past continuous. Jakaś jedna historia, a nie, że jakaś czynność wielokrotna. Dzięki, trzymajcie się.